Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Od dwóch dni już, dziś trzeci, śledzimy historię proroka Samuela, jednego z ważniejszych proroków w historii ludu Bożego, proroka czasów niespokojnych, czasów wojen, czasów niepokojów, proroka też pewnego ważnego przełomu w historii ludu Bożego, proroka, który przeprowadzi Izraela z epoki sędziów, a więc tych opiekunów, których Bóg dawał swojemu ludowi raz na jakiś czas, kiedy była szczególna potrzeba, do epoki monarchii, do epoki królów. I pamiętamy może, że to nie był przełom chciany przez Boga, że to wcale nie było po myśli Boga to przejście, ale skoro Izrael go chciał, to Bóg dał proroka Samuela, który przeprowadził lud Boży przez ten czas, też niełatwy. Pamiętamy pierwszy król Saul, choć dobrze się zapowiadał, ostatecznie sprzeniewierzył się Bogu. Wtedy Samuel namaścił z woli Bożej kolejnego króla, Dawida. Możemy w tym niepokoju, jakiego doświadczał Izrael wśród tych trudności różnych, dziwnych, nie zawsze dobrych, przełomów, no, rozpoznać pewnie te sytuacje, w których my żyjemy, my osobiście, my w naszych rodzinach, w tych mikrospołecznościach, w których funkcjonujemy na co dzień, ale także w szerszej perspektywie. My jako Kościół, my jako naród, my jako społeczeństwo, my jako ludzkość może nawet cała.
Tak mnie uderzyło bardzo jedno z pierwszych zdań tego dzisiejszego czytania. W owym czasie rzadko odzywał się Pan, a widzenia nie były częste. Dzisiaj można by, przynajmniej przeglądając katolickie rejony internetu czy różne inne publikacje, odnieść wrażenie, że sytuacja jest wręcz odwrotna. Widzeń a widzeń, objawień a objawień, proroków a proroków. A tymczasem Słowo Boże dzisiaj, tak się przynajmniej wydaje, pokazuje nam, że doprawdy wystarczy jeden człowiek, który zada Panu Bogu kluczowe pytanie, złoży przed Bogiem kluczową, krótką, zwięzłą deklarację: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Żeby lud Boży przeprowadzić przez różnego rodzaju niepokoje, niejasności, przełomy, trudności i tak dalej, i tak dalej. Szukają dzisiaj Szymon i towarzysze Jezusa, który gdzieś im znikł. Wieczór wcześniej dokonywał tylu cudów, tylu uzdrowień. Znajdują go na miejscu pustynnym i mówią: no, wszyscy cię szukają, wracaj tam. Przynieśli nowych chorych, przyprowadzili nowych opętanych. Wszyscy cię szukają, czekają na ciebie. Pójdźmy gdzie indziej, aby do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. Często w naszym życiu pewnie możemy złapać się na tym, że jesteśmy jak Szymon i towarzysze. Mamy dla Pana, dobry, Pana Boga dobry pomysł na to, co powinien robić, jak powinien działać, czym się powinien zająć. Pan Bóg może się tak zdarzyć, że i nam powie: pójdźmy gdzie indziej. Mój pomysł na uzdrawianie Twojego życia, Twojej rodziny, Twojego kościoła, Twojego świata jest inny. No i kluczowe pytanie, czy pójdziemy za Nim tam gdzieś indziej, gdzie On nas chce zaprowadzić, czy będziemy stać i tupać nogą i tłumaczyć Panu Bogu i się na Niego wściekać, że nasz pomysł jest lepszy. Czy dzisiaj we mnie znajdzie się przestrzeń na to, żeby powiedzieć Panu Bogu: mów, bo sługa Twój słucha. Mów, czego Ty chcesz. Mów, czego Ty pragniesz w moim życiu, jakich decyzji, jakich postaw. Ja wiem, co mnie się wydaje słuszne, ja wiem, co mnie się wydaje właściwe, wiem, co mi się podoba, kiedy tego słucham, kiedy to czytam. Mów, Panie, czego Ty chcesz, bo sługa Twój słucha.